Tym żyje województwo podlaskie. Robert Jabłoński, dyrektor gabinetu marszałka województwa podlaskiego, jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy.
Zarząd województwa sprzeciwia się projektowi ustawy o ochronie Puszczy Białowieskiej. Zresztą nie tylko zarząd, ale i lokalni politycy, mieszkańcy także. Z czego ten sprzeciw wynika?
Sprzeciw wynika przede wszystkim z zapisów, jakie są w tej ustawie. A w ustawie możemy znaleźć takie rzeczy jak objęcie nową formą ochrony przyrody całego obszaru puszczy, to jest prawie 60 tysięcy hektarów. To są tak niedopuszczalne rzeczy jak likwidacja trzech nadleśnictw, czyli Białowieża, Hajnówka, Browsk. To jest też zakaz prowadzenia gospodarki leśnej i łowieckiej i bardzo haniebna rzecz dotycząca wywłaszczeń prywatnych osób.
Jak te przepisy różnią się od obecnych?
Przede wszystkim te przepisy będą miały konsekwencje dla lokalnej społeczności. To znaczy, że ograniczą lokalne inwestycje i działalność gospodarczą na tych terenach. Ponadto mogą doprowadzić do zubożenia i zwiększenia się bezrobocia w tej części regionu oraz także myślę, że mogą uniemożliwić lokalnym społecznościom korzystanie z pełni praw na tych terenach.
Czy istnieje zatem możliwość, żeby zadbać i o interesy mieszkańców, i o ekologię, o przyrodę?
Myślę, że tak. Zarząd województwa jest jak najbardziej za tym i widzi potrzebę wzmocnienia ochrony Puszczy Białowieskiej. Jednak przede wszystkim należy zacząć od tego, że wszelkie działania związane z tą ustawą, wszelkie działania legislacyjne powinny przede wszystkim być skonsultowane z lokalną społecznością, z lokalnymi przedsiębiorcami, z organizacjami pozarządowymi oraz z lokalnymi samorządowcami. Myślę, że od tego należałoby zacząć. Ludzie na tych terenach żyją od stuleci i myślę, że wiedzą najlepiej, jak zadbać o swoją okolicę i swój dom.
Skoro przy ekologii jesteśmy, to proponujecie w tym temacie ekologicznym konkursy. Nabory trwają na przykład w zakresie edukacji ekologicznej. Opowiedzmy nieco o szczegółach.
Ten konkurs to jest dofinansowanie, które będzie można otrzymać na przykład na informowanie o znaczeniu terenów zielonych, przede wszystkim w miastach, czy też na edukowanie w zakresie działań lokalnych poprawiających jakość powietrza. Pula pieniędzy z budżetu na ten konkurs to 30 tysięcy złotych.
Nabór wniosków trwa od 1 do 21 marca i z tych funduszy między innymi dotowane będą przedsięwzięcia mające na celu uświadamianie człowieka na najbliższe środowisko.
To nie jest jedyny konkurs, który przeprowadzacie. Trwają nabory jeszcze w innych. Między innymi taki dość interesujący, myślę, jest ten dotyczący podlaskich kapliczek. O tym, jak ocalić je od zapomnienia. Jak to zrobić?
Konkurs dotyczący podlaskich kapliczek rozpoczął się i wnioski trzeba składać do 29 lutego, więc to jest ostatni moment. Zostało bardzo niewiele czasu. Budżet tego programu to 100 tysięcy złotych. Dotacja może być przeznaczona na obiekty, które nie mogą być wpisane do rejestru zabytków, ale powinny posiadać wartość artystyczną lub historyczną. A wsparcie można otrzymać m.in. na konserwację lub restaurację kapliczek, albo krzyży, figurek sakralnych, czy też zagospodarowanie najbliższego otoczenia tych obiektów.
To nie jest pierwszy tego typu konkurs, prawda? Już przeprowadzaliście w województwie podlaskim takie właśnie zadanie.
Tak, to jest kolejna edycja tego konkursu i rok do roku cieszy się coraz większym zainteresowaniem.
Teraz zmieniamy temat na bardziej sportowy. Zaczniemy sobie od tego, co wydarzyło się względnie niedawno, a mianowicie w Białymstoku odbyła się gala Knockout Boxing Night. Zawodnik tak zwanego Teamu Podlaskie, reprezentant województwa podlaskiego Kamil Szeremeta zremisował w walce wieczoru. Opowiedzmy o tym wydarzeniu.
Tak, odbyła się w Operze i Filharmonii Podlaskiej gala, na której zawodnik naszego teamu Podlaskie Kamil Szeremeta, były mistrz Europy, stoczył walkę o pas. Była to szczególna gala, gdyż to był pas o międzynarodowego mistrza Polski, więc też walka była rozpoczęta Mazurkiem Dąbrowskiego. Atmosfera była bardzo podniosła i bardzo gorąca. Niestety nasz zawodnik, niestety zremisował, chociaż większość publiczności i lokalnych komentatorów jednak uważało, że te punkty powinny pójść na korzyść Kamila i ta walka jednak powinna być wygrana. Z tego, co rozmawiałem po walce z Kamilem, to ostatniego słowa nie powiedział i zrobi wszystko, żeby jeszcze raz zawalczyć o ten pas i mieć go tutaj u nas w województwie podlaskim.
No właśnie, w sercu stolicy Podlasia zakładam, że ponownie będzie ta walka się odbywała.
Miejmy nadzieję też bardzo tego byśmy chcieli, żeby ten pas był wywalczony tutaj u nas w Białymstoku.
Skoro jesteśmy przy sporcie, to dopytam jeszcze o Jagiellonię Białystok. Podczas Święta Ultry województwo przygotowało dla kibiców mnóstwo lokalnych specjałów. Czy to była jednorazowa akcja, czy podczas kolejnych meczów też te regionalne produkty będziecie na meczach promować?
To nie była jednorazowa akcja. Pierwszy raz podczas meczu z Lechem Poznań promowaliśmy produkt regionalny, następnie podczas meczu z Ruchem Chorzów i także na kolejnych meczach będzie promocja produktu lokalnego. W obecnych czasach bardzo wzrasta zainteresowanie produktem lokalnym, produktem, który jest sprawdzony, który pochodzi z legalnej działalności i przede wszystkim jest też pod kontrolą odpowiednich służb sanitarno-epidemiologicznych.
Mhm. I co tam na przykład promujecie? Co to za potrawy, produkty?
To są produkty, które znajdują się w naszej bazie Podlaskiego Centrum Produktu Lokalnego. Przy okazji zachęcam serdecznie do wejścia na tą stronę i zapoznania się z ofertą tego centrum. Są to między innymi nasze podlaskie lokalne wyroby, gotowe dania, wędliny, różne przyprawy, przetwory mleczne, soki, miody czy też warzywa.
Aż ślinka cieknie, trzeba przyznać. A przy okazji meczu, no to pewnie i spore zainteresowanie, prawda? Kibice chętnie sięgali po te produkty.
Tak jak najbardziej produkty były promowane i rozdawane osobiście przez koła gospodyń wiejskich wraz z marszałkiem województwa podlaskiego Arturem Kosickim. Cieszyło się to dużym zainteresowaniem. Bardzo dużo ludzi podchodziło, próbowało tych lokalnych produktów, rozmawiało o tym razem z paniami z kół gospodyń, wspólnie z marszałkiem, zapoznawało się z planszami, które promowały nasz produkt lokalny, więc myślę, że akcja jak najbardziej cieszy się popularnością i będzie dużym sukcesem.
Produkt lokalny produktem lokalnym, ale jeszcze można co nieco powiedzieć o gotowaniu, a mianowicie akcji Gotuj z klasą. Jedno z takich spotkań odbyło się w Rudce. Moje pytanie brzmi, czy Karol Okrasa przyjedzie na wielki finał? Czy już macie takie plany?
Tak, panie redaktorze, Karol Okrasa będzie w komisji konkursowej wielkiego finału, który odbędzie się 15 marca. Powalczą tam zwycięzcy etapów szkolnych. Miejmy nadzieję, że znowu zainteresowanie i poziom uczniów przerośnie nasze oczekiwania.
No to jeszcze o tym konkursie właśnie powiedzmy, o tym Gotuj z klasą. Na czym to polega? Co mają za zadanie uczniowie szkół?
Są to dwuosobowe zespoły, które szykują dwa dania, zupę i drugie danie.
Komisja konkursowa ocenia to pod kątem nie tylko smaku, czy też walorów estetycznych, ale tutaj znowu również pojawia się promocja produktu lokalnego, ponieważ też ocena dotyczy tego, czy danie zostało przygotowane z naszych produktów lokalnych i regionalnych.
Czy jest jakiś motyw przewodni w tym roku?
Tak, motyw przewodni w tym roku to tradycyjna kuchnia polska w podlaskim wydaniu.
No widzicie Państwo, będziemy z pewnością do tych wydarzeń w Radiu Jard wracać, do akcji Gotuj z Klasą, bo to bardzo ciekawe i smaczne wydarzenie, tak po prostu. Naszym gościem był Robert Jabłoński, dyrektor Gabinetu Marszałka Województwa Podlaskiego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.